Dziś jest dziesiąty dzień, jak jestem w Melbourne. Nagrałem trzy cztery odcinki o tym mieście. Myślę, że to jest najlepszy czas, żeby opuścić to miasto i udać się bardziej na zachód. Kolejne miasto to Adelaide, około tysiąc kilometrów od Melbourne. Jak się tam dostać? Nie mam auta, bo sprzedałem. Na stopa? Mógłbym, ale czy to wygodne? Nie, bo chciałbym zo- zobaczyć fajne miejsca i wam je pokazać, które są na tej trasie. Dlatego podróż stopem odpuszczam sobie. Wpadłem na pomysł, że mógłbym kupić motocykl. W plecaku mam laptopa, także zaraz odpalę i zobaczę, czy są jakieś ogłoszenia odnośnie motocykli. Zrobiłem krótki research i wybrałem trzy motocykle, które mnie najbardziej zainteresowały. Pierwszy to Suzuki D L z roku dwa tysiące siódmego, cena cztery tysiące siedemset. Powiem tak, motocykl bardzo ładny, dużo rzeczy powymienianych, nowy łańcuch, nowy akumulator, no jest naprawdę kozacki. Takie samo Suzuki z roku dwa tysiące dwunastego, czyli nowsze. Słuchajcie, cena trzy tysiące siedemset dziewięćdziesiąt, ale przebieg sto pięćdziesiąt tysięcy, to jest ogromny przebieg. To jest duży przebieg dla auta, co dopiero dla motocykla. No i mogę powiedzieć, że pisałem do tego gościa i tak naprawdę on nic nie wie o tym motocyklu. On mówi, że on nim jeździ, wszystko jest w porządku, ale jeśli chodzi o jakieś wymiany łańcucha, oleju, to on nic nie robił. Mówi, że według niego jest wszystko ok, że można dać do warsztatu na inspekcję. Nie ma więcej zdjęć, żeby wam pokazać, ale jak dla mnie to jest red flag, ja bym sobie odpuścił taki motocykl. Ostatnia propozycja, jaką znalazłem, to skuter. Jest to skuter Piaggio. Rok dwa tysiące jedenasty, pojemność trzysta i cena trzy tysiące trzysta dolarów australijskich, czyli mieści się w moim budżecie. trzy litry na sto kilometrów paliwa bierze, mm, wszystkie ubezpieczenia, przeglądy ma i prędkość przelotowa powyżej stu kilometrów na godzinę. Dodatkowo dw-, dwa kaski, rękawiczki i kurtka w rozmiarze X L, czyli wszystko na mnie za duże. U was minęły dwie sekundy, a u mnie dwa dni. Jestem już w drodze, żeby zobaczyć ten skuter. Jestem naprawdę podekscytowany i nakręcony. Jak się uda kupić ten skuter, to jutro czeka nas super wycieczka. Widzę właściciela i skuter w oddali.
Udało się kupić. Mam już skuter, zapłaciłem i jest mój. Co się okazało, państwo, którzy sprzedawali mi ten motor, to Polacy, którzy mieszkają w Melbourne od kilkudziesięciu lat. Tak podejrzewam, bo nie dopytywałem się. Ale powiem wam, że no ten motocykl jest kozacki. Zobaczcie, tutaj jest kufer. I tu będę trzymał swoje rzeczy. A tutaj, zobaczcie, nówka opona. Właściciel powiedział, że mnie nie wypuści w trasę tak daleką z łysymi oponami. Właśnie przejechałem swoje pierwsze dwa kilometry i powiem wam, że naprawdę jedzie się wygodniej, fajnie i czuć, że ma moc, bo to jest pojemność trzysta. To nie jest jakiś tam skuter pięćdziesiąt czy sto dziesięć, jak rozwoziłem jedzenie. Licznik, zobaczcie. Przekręcam stacyjkę i pełny bak. Ja zazwyczaj sprzedaję swoje auta czy motocykle bez paliwa, bo nie dbam, więc ode mnie nie warto kupować, od razu uprzedzam. Ale ten, jak spełni swoją rolę, swoją powinność, przejedzie pięć tysięcy kilometrów i się nie rozdupczy, to będzie warto ode mnie kupić. I może nawet zatankuję przed sprzedażą, ale nie do pełna. Aż tak mnie nie poniosło. Pół baku. I tam z trasy. Skuter już zapakowany, właśnie wyjechałem z Melbourne. Zobaczcie. Tutaj pełny bagażu. Tak się przygotowałem. Tutaj z tyłu mam lodówkę, wam później wszystko pokażę, bo tutaj jest głośno. Zjechałem tylko na chwilę, żeby kabanosa zjeść. Powiem wam, że minęło dosłownie pół godziny, jak wam mówiłem, że jestem za Melbourne i jadę dalej. I słuchajcie, właśnie złapałem laczka. Normalnie jestem na autostradzie, nie wiem co robić, złapałem gumę. Zaczęło mną rzucać. Patrzę znak, że tutaj są wysokie wiatry, mocne wiatry, no i były. No ale jadę dalej, zwolniłem do osiemdziesięciu. I nagle jak mną zaczęło miotać jak szatan. Nowa opona. I flak. I teraz nie wiem co ja mam, muszę dzwonić po jakąś pomoc i zapłacę pewnie kupę siana. Powiem wam, że zadzwoniłem, jest godzina dziewiętnasta czterdzieści, ale zadzwoniłem do jakiegoś mobilnego mechanika. No i dogadałem się z nim, gdzie jestem mniej więcej i ma tutaj być za dwadzieścia minut.
Za godzinę zajdzie słońce, a ja nadal nie wiem, gdzie śpię. Dużo się pozmieniało teraz. Mam nadzieję, że ten facet przyjedzie szybko, bo mówił maks dwadzieścia minut, a już minęło pół godziny. A przede mną chmury wyglądają na deszczowe. Tutaj właśnie pan mi powiedział, że za duży ciężar ma ten skuter tutaj narzucony. Dwa plecaki, tutaj jeszcze żarcie i to wysadziło oponę. No nie spodziewałbym się, bo tam nie ma żadnego gwoździa, nic, po prostu jest opona rozsadzona. O, zobaczcie. O, dziura. Słuchajcie, to waży ile? trzydzieści kilo? Może ja ważę siedemdziesiąt, no to razem to jest sto kilo wagi. Przecież ludzie ważą po sto dziesięć, sto dwadzieścia, jeżdżą takimi motorkami i nic nie pęka, żadna opona. O, tutaj oponka Pirelli pękła. Jutro dowiem się od mechanika, który zajmuje się naprawą opon, wymianami i tymi wszystkimi. Także zapytam się, jeśli to faktycznie stało się, ponieważ za duże obciążenie na tył, no to będę musiał się pozbyć trochę bagażu, ale nie wiem co, bo ja mam wszystko, co jest potrzebne. Nie ściągnąłem tych rzeczy z skutera i dosłownie jedziemy i nagle ktoś za nami trąbi. Wyprzedza nas i mówi, że rzeczy spadają ze skutera. Powiem wam, że już się żegnałem z tym laptopem, z dokumentami, które są w tym plecaku. No i co się okazało? Że ten plecak upadł. A to jest ważny dla mnie plecak, ponieważ tam jest laptop. No i powiem wam, że już byłem fifty fifty, że to straciłem, ale jedziemy i nagle zauważyliśmy faceta starszego, który szedł z tym plecakiem i dosłownie widział, jak to wszystko spadało z tego auta. I zobaczcie, jak tutaj dziurę zrobiło. Widać, że upadło na tą stronę, a tutaj jest laptop. I jak go wyciągnąłem, byłem już przerażony, ale jedyne, co się stało, z tego co widzę, widzicie? Takie draśnięcie. O. Ale poza tym wszystko działa, jak sprawdzałem. Więc powiem wam, że trochę szczęścia w tym całym nieszczęściu. Już facet pojechał, ten laweciarz, zapłaciłem mu sto dwadzieścia <clears throat> dolarów i sytuacja wygląda następująco. Moje rzeczy wszystkie są tutaj na ziemi. Skuter jest tutaj, a warsztat, który jutro rano powinien mi naprawić tą oponę, znajduje się tuż za mną.
Gdzie będę spał? Jest godzina dwudziesta pierwsza. Tam jest motel. Mógłbym do niego pójść, ale założę się, że nie będzie tani. To nie jest hostel, to jest motel, coś takiego jak hotel, czyli zapłacę, no nie wiem, myślę, że sto pięćdziesiąt dolarów za noc. Nie uśmiecha mi się to, zwłaszcza że zapłaciłem już laweciarzowi, a jutro będę płacił za nową oponę i za wymianę. Także rozmawiałem z tym gościem i tam jest park, dosłownie po drugiej stronie ulicy. I tam między tymi palmami, między drzewami rozbiję swój namiot. Poszedłem do tego motelu zapytać o cenę. sto osiemdziesiąt dolarów. Powiedziałem, że nie mam tyle pieniędzy, mogę maksymalnie dać osiemdziesiąt i wyjaśniłem, jaką mam sytuację ze skuterem. Pani powiedziała, że najtaniej może zrobić sto sześćdziesiąt. Także po prostu idę rozbić tam namiot. Ale co się jeszcze dodatkowo dowiedziałem? Że lepiej, żebym ten skuter postawił gdzie indziej, bo tutaj kradną. Rozumiecie to? Powiedziała mi, że tutaj, jak mi nie ukradną, to mi go zniszczą. I w sumie ten facet, co mi go tutaj postawił, powiedział też, że dobrze byłoby nawet w tych drzwiach tam w tym serwisie postawić, bo tutaj jest trochę niebezpiecznie. Dlatego rozmawiałem z tą panią i powiedziała mi, z tą właścicielką tego motelu, powiedziała mi, żebym tam przyprowadził, bo oni mają taki swój parking wewnątrz budynku i jak tam postawię, to mi nikt nie ukradnie. Więc biorę ten skuter i go po prostu dosłownie, nie wiem, pięćdziesiąt metrów na drugą stronę ulicy przestawię, no dla świętego spokoju, żeby faktycznie nikt nic nie uszkodził albo nie podjechał lawetą i ukradł. Tutaj zostaje motocykl na noc, a jutro idę zapytać się, czy mi ogarną tą oponę. Z tego, co rozmawiałem tutaj z jednym właścicielem, który mieszka tutaj w pobliżu, też ma skuter i jeszcze inne trzy motocykle, to mówił, że prawdopodobnie według niego wystrzeliła opona dlatego, ponieważ została założona źle na felgę. Czyli facet, który wczoraj wymieniał, normalnie zjebał sprawę. Bo nie ma opcji, żeby to było spowodowane tym, że miałem za dużo ciężaru naładowane. Bo ja plus ten te bagaże to jest około sto kilogramów. Pani z hotelu powiedziała mi, że może byłoby dobrym pomysłem, żebym z tyłu kościoła się rozbił pod namiotem. Skoro nie chcę płacić stu sześćdziesięciu dolarów, nie mam innej opcji. Tutaj jest ten kościół, a moje rzeczy tutaj. I tam już jest droga, ale tutaj jestem tak schowany. Namiot już rozłożony, tylko muszę jeszcze śledzie powbijać. No i nie mam nic na komary, a latają tutaj dziady jedne. Jeszcze mam materac taki trochę lepszy kupiłem. Ten kosztował dwadzieścia dwa dolary, a nie siedem jak tamten poprzedni. On niby się sam pompuje, ja jestem ciekaw jak. Tu coś jest, tu się odkręca. O, coś się dzieje.
No tu mam jeszcze taki S O S. Ściągam tą czołówkę. Jest już godzina dwudziesta trzecia trzynaście. Jutro wstaję, o dziewiątej idę zapytać się, co z tym skuterem i mam nadzieję, że mi to ogarną. Jeśli chodzi o drona i kamerki, to sprawdziłem i wszystko jest ok. A laptop, jak widzicie, też działa.